Patrzę też, jakie macie pytania, bo widzę, że macie bardzo dużo pytań. Yy, wszystko będziemy omawiać, żeby były rzeczy jasne. Rozwiązałem również yy, problem. To ja mam opóźnienie dwie minuty. Tak, więc to, co ja teraz mówię, wy dopiero zobaczycie za dwie minuty i będzie troszkę lipa z czatem, no ale no. Musimy to tak w ten sposób zrobić. Wydaje. Fajnie, bo sobie gadam sam, nikt nic nie pisze. Ola. Dopiero teraz widzę, że coś piszecie. YouTube ruszył. No nie pogadamy sobie. Dzisiaj sobie nie pogadamy za wiele. Znaczy ja będę was czytał, ale z dwuminutowym opóźnieniem. Jest już chyba. Powinien być już stream na TikToku. Chyba odpaliło mi się wydaje. Elo, elo. Dajcie mi znać, czy na TikToku się odpalił stream. Zlagowało TikToka. Tam. Siemanko, siemanko, witam was. Dobra. Ja w międzyczasie sobie odbiorę prezenty. Tu mi coś zostało. To już chyba wszystko. No został jeszcze ten, ten top. Mandolina. No i git. Dziękuję bardzo, Epic. Dobra. Będzie lipa, nie mówię, będziemy troszkę dłużej czekać na wszystko. Są dwie minuty opóźnienia streama. Ma na TikToku. Uuu, la la la. Na TikToku nie ma streama. Hmm. Czyli TikTok nie ma funkcji. Dobra, to w takim razie zatrzymuję streama, jeszcze raz go odpalę bez opóźnienia. Będzie opóźnienia, bo inaczej na TikToku nie będzie. Zresztą TikTok nie operuje tej funkcji.
Jak nie działa na TikToku, to musimy to zmienić. Dobra, chwila, moment, zaraz wracam. Na TikToku nie działa.
Nie.
To nie, to ja zmienię, to usunę to opóźnienie. Dobra, to usunę to.
ありがとうございます。
Dobra.